Hej, witajcie! Uczniowie Szkoły Podstawowej w Białym Kościele, Gmina Wielka Wieś, pragną przekazać wszystkim, jak dbamy o bezpieczeństwo zajęć sportowych, jakie mamy zasady rywalizacji sportowych oraz co robimy, aby aktywność była bezpieczna dla wszystkich. Przestrzegamy regulaminu sali i regulaminu ćwiczeń sportowych. Mamy bezpieczny sprzęt sportowy, czyli przyrządy i przybory. Mamy zasady podczas lekcji WF i zajęć sportowych. Strój sportowy, zmienne obuwie, rozgrzewka. Angażujemy się w zajęcia. Ćwiczymy i gramy na miarę swoich możliwości. Pomaga nam nauczyciel.
I hop, główka powoli, hop.
Ja nie dam rady zagrać w tym meczu.
Nie martw się, jestem z tobą. Dasz radę.
Wspieramy się i współpracujemy.
Następnym razem się
O, przepraszam. Nic się nie stało.
To dobrze.
Tak, wszystko dobrze.
Gramy fair play.
Porządnie, Maciuś.
Rywalizacja dzięki zasadom sprawia nam radość.